Co za mecz, moi drodzy widzowie. Co za mecz. Ekstraklasa tym spotkaniem pokazuje, że chyba nigdy nie stanie się nudna. Starcie na wysokim poziomie, świetna atmosfera na trybunach, zwroty akcji, bramki w ostatnich minutach, czy tam bramka w sumie. No powiem wam, grubo. Wisła Kraków remisuje z grającym do końca Lechem Poznań 1-1 i nie oszukujmy się, nawet statystycznie ten wynik jest dzisiaj jak najbardziej zasłużony, bo Kolejorz w tym starciu oddał łącznie około 16 strzałów na bramkę, równocześnie bardzo mocno bijąc głową w mur, bo wykorzystał jedną z tych sytuacji, co sprawiało, że do 96 minuty około mistrzowski grunt pod nogami Kolejorza był naprawdę bardzo grząski. I wydawało się w sumie przez praktycznie całe spotkanie, że Lechici dzisiaj przegrają. I to z dość bardzo słabo grającym w ostatnich meczach, nie dzisiaj, a w ostatnich meczach, teamem. Gola dla przyjezdnych trafił dosłownie w 97 minucie niezawodny w takich sytuacjach Antonio Milić krzyżakiem, po w sumie fajnej asyście Baluły. A trafieniem dla gospodarzy popisał się oczywiście Zdeněk Ondrášek po wcześniejszym niewykorzystaniu stuprocentowej sytuacji. W sumie oba te gole były naprawdę nienagannej urody, bo tak jak mówię, ten Lecha był uderzony krzyżakiem, a ten dla Wisły był ciekawą angielką uderzoną z dystansu. Ale mimo wszystko, mimo że Lech grał do końca i wyrównał stan tego spotkania w ostatniej akcji meczu, bardziej pochwaliłbym za to spotkanie zespół Białej Gwiazdy. Bo tak dobrze grającej Wisły Kraków nie pamiętam wręcz. Przede wszystkim gospodarze imponowali świetnymi kontratakami, bardzo mocno bitymi rzutami rożnymi Poletanovicia i to takimi naprawdę mierzonymi, podkręcanymi, które leciały momentami wręcz prosto do bramki. Nie do przejścia, no prawie oczywiście, była dzisiaj defensywa Wiślaków, bo to co grali Gruszkowski, Frydrych, Colley nawet i Hanousek było serio genialne. I w sumie nie chciałbym zapomnieć o Biegańskim w bramce. No naprawdę, na miejscu kibiców Białej Gwiazdy szukałbym więcej pozytywów niż negatywów po tym spotkaniu. Wiem, że nie jest łatwo ze względu na to, że było blisko, bardzo blisko 3 punktów dzisiaj. Natomiast mimo wszystko tak z perspektywy wydaje mi się, że ten remis będzie raczej mile wspominany. No może przesadziłem, ale sama gra będzie miło wspominana. No bo w sumie też przy okazji zremisować z Lechem Poznań, który bije się tak naprawdę o Mistrzostwo Polski w tym sezonie, no to nie jest wstydem. Zresztą w momencie, gdy ostatnie twoje starcia były naprawdę bardzo słabe, ale to takie bardzo, bardzo słabe, czego dowodem może być oczywiście porażka z trzecioligowym zespołem w pucharze. Więc widać ewidentny progres. Panie Jurku Brzęczku, gratuluję i życzę utrzymania, bo widzę, że nikt w tym sezonie nie chce spaść. A Lech walczył, walczył, walczył i wywalczył, ale kompromis. I jest w sumie takie piękne określenie, że jeśli nie potrafisz meczu wygrać, to go chociażby zremisuj. No i Lech to dzisiaj zrobił w 100%, no bo przez całe spotkanie praktycznie bił głową w mur, stwarzając równocześnie bardzo dużo zagrożenia ofensywnego, ale też no nie umieli go wykończyć. Przy okazji bramka stracona, mam wrażenie, po pewnym bilardzie w polu karnym, co zresztą Nie zdarzyło się po raz pierwszy chyba Kolejorzowi w tym sezonie. I w sumie sam wyjściowy skład Lecha Poznań na to spotkanie był nieco zaskakujący, bo mieliśmy w podstawie chociażby Skórasia czy Kownackiego razem z Isakiem na boisku. I zarówno Kownacki, jak i Skóraś no zagrali naprawdę średnio, jak nie słabe zawody. No ale w sumie nie tylko oni w tym bloku zawodzili, bo praktycznie cała ofensywa no biła głową w mur, nawet Amaral nie był jakby sobą w tych zawodach. Też tak myślę, że sama defensywa nie zagrała najlepiej, bo to jak Wiślacy momentami dochodzili do klarownych sytuacji, zresztą mieliśmy bramkę na 2-0 w tym spotkaniu, która była nieuznana. No właśnie, zapomniałem o tym wspomnieć, bo mieliśmy tam niby faul na Bednarku na piątym metrze, no i w sumie bym się tam zgodził, bo Ondrášek machnął ręką dość ostro. No ale bądź co bądź do tej sytuacji defensywa jakoś dopuściła, więc no nie uważam, że było to dobre zawody całego bloku defensywnego. Kolejorz po tym spotkaniu dopisuje sobie do tabeli jeden punkt, dzięki czemu nie odzyskał fotelu lidera w tej kolejce, mimo że Pogoń Szczecin potknęła się w niej. Lechici są na miejscu numer 2 i mają 49 oczek, natomiast ta sytuacja pokazuje, że jutro, jeżeli Raków Częstochowa zwycięży u siebie ze Stalą Mielec, no to Częstochowianie wskoczą na pozycję numer 1 w Ekstraklasie. Także nawet nie patrząc na same spotkania, Ekstraklasa, jeśli chodzi o tabelę, jest naprawdę fascynująca. A Wiślacy są na trzecim miejscu od końca i mają 24 punkty, natomiast ta ich gra dzisiaj naprawdę napawa optymizmem ku temu, by wyjść z tej strefy spadkowej, co wydaje mi się ucieszyłoby użytkownika Wajmix. Ja Was zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, ponieważ zbieram do końca tego roku 10 tysięcy subskrybentów. Zapraszam również na Facebooka Tradaj, gdzie publikuję inne treści związane z polską piłką nożną. Piszę o jakichś niejasnościach na kanale typu czemu nie było filmu o tym i o tym. Udostępniam zdjęcia, piszę posty i ogólnie jestem coraz bardziej rodzinnie, z czego się bardzo cieszę. I zapraszam Was do posiadania dobrego humoru, udanego tygodnia. No ale w sumie co tam, no. Widzimy się jutro chyba dwa razy. Pojutrze raz, także no jeszcze mnie się stąd nie pozbędziecie. No. Dzięki za uwagę i cześć.